Dzień dobry bardzo, jak w każdy wtorek o 20:00, z tej strony Angelika Kuna. Zapraszam Cię na ciekawe pomysły i inspiracje dotyczące życia małżeńskiego w rodzinie wielodzietnej oraz sposobu na realizację własnych osobistych celów. Dzisiaj w tym może nam pomóc książka 7 wspaniałych kobiet, w tym Agaty Głażewskiej, Piękna dziewczyna. Książka jest wspaniała, dużo treści, piękna oprawa, także bardzo, bardzo polecam z serca. Powiem tak, książka rozpoczyna się wstrząsającą historią Marii, która została, no mówiąc wprost, uprowadzona do niewoli. Dużo się tam dzieje, historia jest dość mocna, ale z kolei to nas skłania do refleksji na temat tego, co jest naszą niewolą. Autorki zadają tam bardzo ciekawe pytania na koniec rozdziału. Możesz skorzystać, możesz sobie przeprowadzić taką własną, osobistą refleksję. Mi to pomogło spojrzeć w danym dniu na jakieś inne aspekty, więc tutaj myślę, że się to przyda. Kolejna część książki to historia Magdy i jej dziecka. Wzrusza do łez. Możemy się zastanawiać czasami nad trudnościami, ale ta Magda przeżyła bardzo dużo ze swoim dzieckiem. Natomiast teraz czasami z perspektywy pozwala mi to popatrzeć na moje dzieci z taką radością, z takim spokojem, że są względnie zdrowe, że nie ma żadnych jakichś mega dużych trudności, no bo zawsze są jakieś choroby, wiadomo, przez dzieci się przewijają, ale to nie są poważne jakieś rzeczy, które uniemożliwiają funkcjonowanie. Wszyscy są względnie zdrowi, więc jest za co dziękować Panu Bogu, więc taka historia Magdy dużo pokazuje, że możemy naprawdę za wiele rzeczy być wdzięczni Panu Bogu. Kolejne rozdziały są o tym, jak działa, w cudzysłowie, ciało kobiety. Bardzo prostym językiem, bardzo mnie to urzekło od samego początku, mówi autorka, raczej pisze <laughs> o tym, co jest w ciele kobiety, wskaźniki płodności wymienia. Bardzo, bardzo prosto to jest opisane, bardzo zrozumiałym językiem, więc moim zdaniem ta książka nadaje się już dla takich dorastających dziewczyn, bo mogą dużo się z tego dowiedzieć. Jedna z naprawdę fajniejszych napisanych treści w tym temacie, jaką widziałam, a pewnie jak wiesz, interesuję się NPR-em już od jakiegoś czasu, naturalnym planowaniem rodziny, więc coś tam wiem. A tutaj stwierdzam, że naprawdę bardzo prosto. No i nawet przy tej okazji powiem, że ta książka będzie czekała z pewnością na moją Klarę, jak już troszkę zacznie bardziej rozumować, co się tam z nią dzieje, jeśli chodzi o ciało, więc to na pewno czeka.
Jest też fajnie napisane o zależności między nastrojem a fazą cyklu. No, o tym się zapomina. No przecież jak mamy okres miesiączkę, no to po prostu wszystko jest źle, źle i niedobrze. I to jest fajnie tutaj napisane. Jeśli mamy gdzieś tam około fazę owulacyjną, no to możemy po prostu góry przenosić. No i tak jest, no ale o tym się też nie mówi, no bo to jest niemodne, no więc właśnie. Dlatego tutaj bardzo polecam tą książkę w tej materii, chociażby nawet dla samego tego tutaj tematu to już mega warto. Potem jest o emocjach, o ćwiczeniach ich uważnego słuchania. Bardzo przydatny temat, emocje zakopywane, często mówimy uśmiechnij się, nie martw się, będzie dobrze. No to są takie slogany powtarzane, które mam wrażenie mogą zrobić krzywdę, no więc czasami krzywdę, jeśli ktoś jest taki mniej odporny, nie wiem. Natomiast nie polecam, warto się wsłuchać w te swoje emocje. Ja po tylu latach dopiero się tego uczę bardziej, no więc lepiej wcześniej to zacząć, jeśli mamy takie fajne materiały jak książka Agaty Głażewskiej, bardzo, bardzo polecam. Jest też o komunikacji ze światem, jest też wskazany język manipulacji, jak wygląda, taki przykładowy, więc naprawdę bardzo pomocny materiał dla młodych dziewczyn, żeby się tutaj nie zakręcały. O talentach, że każdy je ma, tylko trzeba je odkopać. Powierz Panu swoją drogę i zaufaj mu, a on sam będzie działał. To autorki powtarzają tutaj w tejże publikacji, więc ja też nad tym się zgadzam z tym. I tak naprawdę trzeba korzystać, trzeba wykorzystywać tą wiedzę, która się pojawia z dobrych źródeł, a to jest bardzo dobre źródło. Powiem tak, kolorowe ilustracje są ogromnym atutem tej publikacji, delikatna, aksamitna tutaj okładka, mega, mega na plus daje. Agata Głażewska to jest taka osoba, która od wielu lat zajmuje się edukacją domową, uczy języka polskiego w edukacji domowej. Sama własne dzieci, zanim stało się to modne, uczyła w edukacji domowej. Już są dorosłe te dzieci, więc ma pojęcie o różnych rzeczach. Dlatego bardzo Ci polecam tę publikację. Ona też napisała książkę inną, Nie bój się poezji. No, urzekła mnie ta książka. Urzekła mnie również tym, bo ja nie myślałam, że tak można się pochylić nad pewnymi rzeczami. To też tak bardzo pozwala się zatrzymać nad emocjami, nad tym, co w środku, więc polecam Ci te dwie książki. Skorzystaj z tego, co napisali inni, udoskonalmy się, tutaj wzmacniajmy, gdzie można. Także dzięki za wysłuchanie. Bardzo będę wdzięczna za subskrypcję tego kanału. Będę się rozwijać. Dzięki bardzo, cześć.